Danych mamy na razie ograniczoną ilość, nie mamy danych za całe półrocze. Dużo danych mamy za pierwszy kwartał, no i tak naprawdę za pierwszy miesiąc drugiego kwartału. No i jaki nam się wyłania z tego obraz? Polska gospodarka skurczyła się w pierwszym kwartale według danych GUS o dwie dziesiąte procent w ujęciu rocznym, ale trzeba tutaj podkreślić, że to są dane sporo lepsze od prognoz analityków. Te prognozy dotyczące skurczenia się P K B w pierwszym kwartale oscylowały w okolicach jednego procenta, a tak jak powiedziałam, GUS najpierw podał, że to były dwie dziesiąte, a dzisiaj skorygował to do trzech dziesiątych procent. Tak czy inaczej spadek jest tak naprawdę nieznaczny. Co powoduje, co spowodowało ten, ten spadek? No, przede wszystkim jest to kurczenie się konsumpcji. Gospodarstwa domowe w obliczu wysokiej inflacji, wysokich kosztów życia, spadku realnych wynagrodzeń. Chodzi o to, że płace rosną w gospodarce, w przedsiębiorstwach, w dwucyfrowym tempie nawet nominalnie, ale inflacja jednocześnie jest wyższa niż, niż ten wzrost wynagrodzeń, w związku z czym realnie tracimy. I to wszystko powoduje, że gospodarstwa domowe ograniczają zakupy, kupują mniej. To się przekłada automatycznie na właśnie na, na dynamikę produktu krajowego brutto. Ale są też pozytywne informacje. No, taką pozytywną informacją było to, że mamy całkiem przyzwoity wzrost inwestycji. Był w pierwszym kwartale i dane dotyczące produkcji budowlano-montażowej sugerują, że te inwestycje nadal w drugim kwartale rosną. Um, oczywiście kwestią dyskusyjną jest to, jakie to są inwestycje, bo w przypadku dużych firm to, co GUS nam opublikował, to są przede wszystkim inwestycje w motoryzację, w flotę, a więc to nie są inwestycje takie długookresowe. Potrzebne byłyby nam bardziej tutaj inwestycje w maszyny, w nowe technologie, czyli coś, co docelowo generowałoby nam długotrwały wzrost gospodarczy. No ale sam wzrost inwestycji jest pozytywną informacją. No i jeszcze jeden element, który, który ten wzrost gospodarczy nam tutaj trzyma na takim, powiedzmy, dobrym poziomie, to, są, to jest eksport. Eksport, który się odbił po okresie i pandemii, i też tych zawirowań wokół wojny, wybuchu wojny na Ukrainie. Ale z drugiej strony no, oczekiwalibyśmy więcej. Chcielibyśmy, żeby ten eksport rósł w szybszym tempie. To jest na razie niemożliwe w związku z spowolnieniem gospodarczym u naszych głównych partnerów handlowych, czyli w szczególności w gospodarce niemieckiej. Ale jest szansa na to, że z tego spowolnienia gospodarczego Niemcy i cała gospodarka globalna w kolejnych kwartałach gdzieś tam powoli będą wychodzić, a więc no jest też ten optymizm co do wzrostu i w tej kategorii. Także spodziewamy się, że już w drugim kwartale tak naprawdę polska gospodarka może zanotować niewielkie, ale jednak dodatnie tempo wzrostu gospodarczego, a druga, druga połowa roku powinna być już no, wyraźnie lepsza. A tak naprawdę takie szybsze, szybsze, szybszy wzrost gospodarczy no, czeka nas w latach kolejnych, czyli od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście to jest wszystko pod pewnymi warunkami. Tym pierwszym jest odbicie gospodarcze na świecie, na które, na które czekamy. Na razie wiemy, że Chiny po okresie pandemii no dosyć niemrawo w to ożywienie gospodarcze wchodzą. Wydawało się, że tam nastąpi duży boom po tym okresie długiego zamknięcia i firm, i, i, i społeczeństwa tak naprawdę w domach, a tymczasem okazuje się, że no, następuje to odbicie tam bardzo, bardzo powoli. Także czekamy na ożywienie globalne.